Pierwsze pytanie, czy popierasz wyprzedaż majątku państwowego podmiotom zagranicznym prowadzącą do utraty kontroli Polek i Polaków nad strategicznymi sektorami gospodarki? Panie pośle, pana opinia o tym pytaniu?
No, no co tu mówić, no jakbyśmy powiedzieli, że nie, to czy to coś zmieni? Nie, to teza tego pytania jest taka, że to my oczywiście tak byśmy robili, tak są skonstruowane te pytania. Jeszcze raz mówię, żeby ogłupić Polaków i wmawiać im pewne rzeczy. Nie ma w ogóle tego tematu na tapecie. Ja bym się raczej zapytał e, pana posła, e, co zrobić, żeby Tauron, blok w Jaworznie działał, ostatni zaś trzy tygodnie stał. Państwowa spółka, państwowi prezesi, Bumar w Łabędach, państwowa spółka, po prostu orze po ziemi i, i, i grosz do grosza ciuła i, i nie ma zamówień, a w ogóle żadnej jakiejś takiej przyszłości, jeżeli chodzi. Państwowa Izera, samochód e, marzeń pana premiera Morawieckiego. Umieliście na razie wyciąć lasy, czekamy, tak? I wiele, wiele takich innych rzeczy w obszarze spółek Skarbu Państwa jest, które chcieliśmy poruszyć. Czy Orlen ma narzucać takie marże i windować takie zyski, żeby rekordową dywidendę wypłacać w tym sezonie, tak? trzydziestego sierpnia będzie wypłacona dywidenda, skorzysta najbardziej na tym kto? Rząd yy, i, i będzie na kolejną propagandę. Czy jesteśmy za tym, żeby narzucać takie marże, żeby potem było na pikniki, na gadżety, na bilbordy, bo za to płacą Polacy, za waszą propagandę, za waszą kampanię wyborczą, za to, żebyście wy nabierali głosy, płacą wyborcy Platformy, Konfederacji, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, P S L-u, Lewicy, wszyscy, a prominentami, odbiorcami tego jesteście li tylko wy.